O księżna pani, mam wielką radość oznajmić ci, że przyjechała księżna Ludmiła.
Ach, jakże się cieszę, że nasza droga sąsiadka zawitała w nasze progi. Pewnie na to spotkanie serce moje tak radośnie oczekiwało. Pani Aleksandra Gaszynów.
Już nie żyje. Przed paru laty poległ na wojnie.
O, ta wojna, niech mi pani wybaczy, że dotknęłam tak bolesnej strony twego serca.
A więc proszę przyjąć ten krzyż i dla siebie zachować na moją pamiątkę.
Sam, jaki pani na figurze Maryi w leśnej kaplicy umieściła.
Że to ten sam krzyż.
Ten sam krzyż, ale to być nie może.
Widocznie jakaś tajemnica do tego krzyża przywiązana. Dał mi dziadunio.
Dziś? Ale dziadunio musiał go już dawno posiadać.
Ubogie jakieś dziewczę krzyż ten przyniosło dziaduniowi z prośbą, by odwiedził jej chorą matkę.
Z rąk ubogiej dziewczyny dziadunio taki klejnot otrzymał?
To mnie nie dziwi. Często ludzie ubodzy chowają drogocenne pamiątki, jakby jakie świętości. Pewnie historia taka. Matka umierająca, nie mająca już nic innego, posłała córkę po lekarza z ostatnim swym skarbem.
Natychmiast udać się do kaplicy dla sprawdzenia, czy na sercu Maryi znajduje się krzyż.
Ja jestem pewna, że pani swój własny krzyż trzyma w ręku.
Skąd pani może wiedzieć?
Księżna pani miała się później o wszystkim dowiedzieć, lecz skoro się tak okoliczności złożyły, nie pozostaje nic innego, jak całą rzecz wyjaśnić.
Jak to?
Niech panna Aleksandra opowie.
Panno Aleksandro, proszę więc mówić.
Jakieś ubogie dziewczę przybiegło do nas przed chwilą i doniosło, że krzyż zniknął z figury Matki Najświętszej.
Myśmy bardzo ubodzy, ledwo co zarobimy na kawałek chleba.
A przecież mój medyk każe sobie drogo płacić.
Tak, ale tym razem mogłam Trudiego wynagrodzić.
Czymże to?
Drogocennym klejnotem.
Tym zapewne.
Tak, tym właśnie. O jakże błogie chwile on mi przypomina. Mi być szczerą wobec księżnej pani. Byłam pogrążona w żalu i strapieniu chorobą mej matki. Poszłam więc do kaplicy leśnej i tam zaczęłam się gorąco do Matki Najświętszej modlić.
Tej dziewczynie.
Szczere i pobożne wydaje mi się to dziewczę. Nie mogę ją posądzić, że kłamie.
A jej mość panny, co sądzicie?
Od początku do końca wszystko kłamstwo. Krzyż ten ukradła.
Myli się wielmożna pani. Ja całym sercem kocham Boga i Jego święte przykazania.
Milcz!
Nigdy coś podobnego nie słyszałam, by takiej dziadówce cud się stał.
Wszak pani nic nam nie winna. Owszem, wiele jej zawdzięczamy, szczególnie to, że drogiej matce pozwoliła wejść do mnie.
Cóż znaczyła mała przysługa w porównaniu z cierpieniem, jakie na ciebie bezwiednie naprowadziłam.
Przecież pani mej córki nie oskarżała.
Nie oskarżałam, lecz gdyby nie moja próżność, przez którą krzyż ten włożyłam na siebie, Adela nie dźwigałaby tych haniebnych kajdanów.
Uspokój się pani. Ufam w Boga, że i na zamku przekonają się o niewinności mej córki.
Złodziejką.
Jest nią, bo po zbadaniu sąd tak zawyrokował.
Księżno, błagam o litość.
Co to za kobieta?
To matka moja.
Matka? Z matką chętnie pomówię.
Księżna pani pyta, czy już wszystko do wykonania wyroku jest gotowe.
Zdaje mi się, że fakt ten sprawia pani przyjemność.
Tak jest, nie inaczej.
Czy wyrok nie wydaje się pani okropny?
Niech świętokradzka ręka stoczy się na ziemię, skoro na to
Mówić do czynu. Gdzie jest osądzona? Jeśli widok tej dziewczyny przykro na pani robił wrażenie, to chodźmy, przejdźmy się po lesie.
Bardzo dziękuję, jeżeli wolno. Chętnie chciałabym się widzieć z tą dziewczyną, by z nią pomówić.
Nie warto tego, nie.
Pan Bóg i dla największych grzeszników ma litościwe spojrzenie.
Podziwiam pani wspaniałomyślność.
Żal mi was, matko.
Księżna pani, jeszcze raz proszę.
Godziny ucho moje głuche na wasze prośby. Tylko szczere przyznanie się do winy może was jeszcze ocalić. Przekonała się pani?
Podziwiam.
Jej upór.
To nie upór, lecz męstwo.
O Maryjo, łaskawa i słodka Pani, po raz ostatni wznoszę do Ciebie obie me dłonie. Oto dziś ma być odcięta. Jeżeli taka jest wola Twojego Syna.
Ach, mój Boże!
Na miły Bóg, figura ożyła!
Patrzcie, patrzcie!
Teraz widzę, czy widzicie wszystkie?
Tak, Maryja krzyż z powrotem oddaje Adeli.
Maryja trzyma krzyż w dłoni i pochyla się ku niej.
Cud, cud, cud!
Mamo droga, zbliż się, podziękujmy Maryi. O Maryjo, Królowo Niebios, dzięki Ci za dobroć macierzyńskiego serca Twego. Księżna Pani, Bóg jest miłosierny.
O nie, to niepodobne. W katowskie ręce oddam uprzywilejowane dziecię Królowej Niebios.
Księżno Gryzeldo, chciałaś być tylko sprawiedliwa, o prawdę tylko chodziło, a więc Bóg okazał prawdę w sposób tak cudowny, za przyczyną Maryi.
Topór, kajdany zostaną w tej kaplicy na pamiątkę zaszczytnego cudu. Ten straszny dekret niech też będzie przestrogą, że należy być ostrożnym w sprawach sławy i miłości bliźniego.
Ależ księżno, niesprawiedliwą być nie chciałaś.
Niestety uczyniłam to własnoręcznie, a tym większy wstyd.
A ja patrzyłam na to z zadowoleniem.
Widzisz, księżno, tu dekret był niesprawiedliwy, gdyż podpis znikł zupełnie bez śladu.
Możemy budować, a przy niej klasztor dla dusz całkowicie oddanych Panu, by one dzień i noc głosiły chwałę Maryi.
Mnie zacna pani także.